No i witamy ponownie w serii filmów z Oliwią, w której przybliżamy naszym przyszłym lektorom kulisy pracy w Talkersach. To co, lecimy od razu z kolejnymi pytaniami?
Oczywiście, lecimy.
To, co martwi niektóre osoby, to sposoby zatrudnienia. Jakie są opcje w Talkersach?
Opcji jest kilka i zależą one od kilku czynników. Po pierwsze, jeżeli jesteś studentem oraz nie ukończyłeś jeszcze 26 roku życia, zachęcamy do współpracy na zasadach umowy zlecenie. Natomiast oczywiście wspieramy również lektorów, którzy chcieliby lub mają swoją własną działalność gospodarczą, więc taka forma rozliczenia również wchodzi w grę.
A czy działalność gospodarcza w tej branży się opłaca?
Tak, opłaca się. Natomiast znowu zależy to od kilku elementów, z których najważniejszym jest fakt, jak dużo lekcji chcesz przeprowadzać w danym miesiącu.
To jakie jest minimum pracy jako lektor w Talkersach?
Absolutne minimum to 20 godzin tygodniowo.
I czy są jakieś godziny preferowane przez klientów?
Tak, są. Musimy pamiętać, że nasi klienci to osoby pracujące, osoby dorosłe, więc najlepiej dla nich, jeżeli lekcja odbywa się rano, czyli na przykład od 7 do 10 lub po południu, czyli od 16 nawet do 22.
A pojedyncza lekcja ile trwa?
60 minut.
To jak już jesteśmy przy liczbach, to zostańmy w tej konwencji. Jak często jest wypłata?
Wypłata jest do 12 dnia każdego miesiąca i nie zdarzyło się jeszcze w naszej historii tak, aby ten termin przekroczyć.
Super. To jeszcze na koniec zadam chyba najważniejsze pytanie w tej całej układance. Ile zarabia lektor angielskiego w Talkersach?
Okej, więc stawki w Talkersach zależą od kilku elementów, ale wahają się one od 40 zł 96 groszy do 59 zł brutto. Jeżeli nie jesteś studentem i tym samym nie korzystasz już z ulg podatkowych, gorąco zachęcamy do zakładania działalności gospodarczej, która w takim przypadku jest najkorzystniejszą formą rozliczenia. Dla osób, które są na działalności oraz które są studentami i nie ukończyły jeszcze 26 roku życia, uśredniona stawka netto dla takiego lektora to 55 zł.
Super! Dzięki, Oliwia, za kolejny czas, który nam poświęciłaś. Myślę, że czeka nas jeszcze jedna albo dwie serie takich pytań i wyczerpiemy temat. Do następnego!
Super, dzięki.